Towarzysze, nawet jakbym chciał bojkotować Mistrzostwa Świata, to nie mogę. Dzisiaj cały dzień w pracy. Wszyscy mówili o dzisiejszych meczach. Przede wszystkim wielkim tutaj wydarzeniem było zwycięstwo Arabii Saudyjskiej. Na żywo to oglądaliśmy. Za każdym razem, kiedy wychodziłem z chłodni, tam ktoś siedział w telefonie i oglądał mecz Arabia Saudyjska z Argentyną. No i też tutaj pojawiało się pytanie, no to kto wygra, czy Meksyk, czy Arabia Saudyjska? No tutaj co prawda koledzy z mojej pracy nie mają emocjonalnego stosunku do tego meczu, ale wszyscy obstawiają wyniki i tam są jakieś, jakieś systemy, że żeby zarobić dużo pieniędzy, trzeba obstawić kilkanaście meczy naraz, więc tam ci, co obstawiają Polskę, czy Meksyk, czy, czy remis, no to są strasznie zainteresowani wynikiem. Więc mecz oglądam od mniej więcej piętnastu minut w tych warunkach, jakie widzicie. Cały czas ten mecz jest cięty. No, telewizor jest przejęty przez synka, który ogląda bajki. No to dobra, to tyle. Skupmy się na meczu.